5 minusów nowego Subaru Crosstreka. Pojemność bagażnika to tylko 315 litrów i faktycznie jest on dość mały. Pod podłogą malutki schowek oraz od razu zestaw baterii. Jednostka napędowa jest mocno specyficzna. Auto dobrze rusza z miejsca, jednak gdy już jedziemy, każdorazowe mocniejsze wciśnięcie gazu okupione jest sporym opóźnieniem oraz wędrówką obrotomierza w górny zakres obrotów, co niestety powoduje wycie. Sama moc 136 koni to też niewiele, setka realnie w 11,5 sekundy. Niby mamy tu hybrydę, a po spalaniu w ogóle tego nie widać. Można powiedzieć, że to taka bardziej miękka hybryda. Przy normalnej jeździe w mieście wyniki na poziomie 8-9 litrów, przy bardziej dynamicznej 12 i więcej. Wyciszenie. Spory szum dochodzi do kabiny przy prędkościach autostradowych. Jest tu też znaczna podatność na boczne podmuchy wiatru. W zasadzie całe wnętrze wykonane jest z bardzo twardego i nieprzyjemnego w dotyku plastiku. Dodatkowo mamy tu ten cudowny dekor a la carbon.